Szwagier, jak u Was wygląda sytuacja z kawiorem? Co? Z kawiorem? Chcesz wiedzieć? Do dupy. I z rybami, i z kawiorem. Nigdy nie było tak źle. Dasz radę załatwić parę kilo? Ważna dla mnie osoba obchodzi jubileusz. Obiecałem im świeży kawior na stole. Robię z nim interes. Rozumiesz? Nie wyobrażasz sobie, jaki bałagan panuje na rzece. Glinia, że się wściekli, wzięli inspektorów z zewnątrz. Psiarnia. Dawniej każdy we wsi wiedział, kiedy szykują nalot. A teraz... Nad rzekę idziesz jak saper. Popełnisz błąd i po tobie. Siergiej jako byłkowa aresztowali za dwa padłe je siotry. Siergiej siedzi? Rycze poleruje. Tamci mają przemianę, a my mamy przesrane. Wszystko jasne. No więc, sam rozumiesz. Sytuacja jest do dupy. Trzeba mieć do tego zdrowie.